Siemanko, z tej strony wasze ulubione chłopaki, czyli Maciej i Piotr. Dzisiaj witamy was w kolejnej siłowni, czyli w siłowni Słodkiewicz Gym and Fitness. Siłownia znajduje się w Poznaniu na osiedlu Piastowskim. Siłownia jest niedaleko Ronda Rataje, więc możecie tutaj dojechać praktycznie każdym tramwajem i tutaj jeździ też duża ilość autobusów, także komunikacyjnie bardzo fajnie. Dookoła jest parking osiedlowy, więc zawsze jakieś miejsce uda wam się znaleźć, raczej. Nie wiem jak w godzinach szczytu. Dawniej mekka polskiej kulturystyki, swego czasu też okupowana przez poznańskich trójboistów. Zobaczmy, jak to wygląda dzisiaj. Nigdy bym nie pomyślał, że na siłowni znajdę ring bokserski. Jak byłem tutaj ostatnio, czyli to mogło być jakieś ponad dwa lata temu, to troszeczkę się to pozmieniało, bo kiedyś yy, nie było tutaj oczywiście tego ringu, który był dla mnie zaskoczeniem, yy, ale za to były, była ławeczka do wyciskania zawodnicza, yy, była sztanga yy, bodajże do przysiadów i do ciągów. Z tego co pamiętam, to ta sztanga i ta ławeczka należała chyba do, do dwóch gości, czy do jednego gościa, Kamila Koczwary bodajże, który tutaj trenował i był trójboistą. Więc tak dzisiaj, jak sobie z Maciejem zwiedzamy tą siłownię, to trochę, trochę tej zawodniczej ławeczki jednak brakuje. Jakby tutaj była, to na pewno byłaby to wartość dodana. Także no, takie małe, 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 małe wspomnienie, że kiedyś, kiedyś było tutaj bardziej, bardziej przytulnie dla trójboistów.
Piotrek pokazał mi maszynę do ćwiczenia bicepsu. Powiedział też o tej firmie, która się nazywa Hammer. Pierwszy raz spotykam się ze sprzętem tej marki i powiem wam, tak jak mi Piotrek powiedział, że jestem w szoku budowy tej maszyny, bo wyglądają one zupełnie inaczej niż takie tradycyjne maszyny, a ruch, który tutaj wykonuję, jest naprawdę fajny. Czuję ten mięsień, który konkretnie ćwiczę. Ruch jest cały, ruch jest poprowadzony prawidłowo, przynajmniej tak czuję po palącym mnie mięśniu <laughs> albo jego braku, więc naprawdę polecam tę maszynę. Szkoda tylko, że stan tej maszyny no jest taki, jak widzicie, że te gąbki są tak mocno przetarte i widać ząb czasu na maszynach, ale jak na razie jestem pozytywnie zaskoczony samą, samym ruchem na tej maszynie. Także jadę właśnie na rowerze, Piotr mnie nagrywa, jesteśmy na strefie cardio, znajduje się ona na górnym piętrze. Jest taki zakątek, gdzie mamy ten sprzęt do cardio, jest parę bieżni, które widzicie za mną, mamy tutaj też w rządku ustawione rowery, jeden orbitrek do stu dziesięciu kilo, więc jeżeli ktoś jest większym chłopem, to niestety nie, nie może tutaj ćwiczyć. Mamy też schody, na których możecie sobie pomaszerować. Widzę tutaj rowerek Life Fitness, który jest kompatybilny z Polarem, więc jeżeli ktoś ma zegarek od Polara albo jakiś inny sprzęt, to myślę, że spokojnie będzie to kompatybilne, także bardzo fajna rzecz. No, a co do oceny, No jakby moim zdaniem skromne wyjściowe trzy, bo niczym mnie tu nie zaskoczyło. Nawet, nawet trzy minus, tak mi się wydaje.
Jesteśmy na strefie, na strefie maszyn, jest ich bardzo sporo. Ja chciałem zauważyć jedną rzecz, ja bardzo często w planie mam, e, mam ćwiczenia unilateralne, w sensie robione na jedną nogę i najczęściej na, najczęściej na siłowniach takich, na które jeżdżę na co dzień, bo mam blisko. Wszystkie maszyny, wszystkie maszyny na nogi, czy tam czy to są czwórki, czy dwójki, zawsze są e, jakby obunóż. Jak chce się robić jednonóż, to trzeba tam trochę kombinować i się, e, i się dostosowywać, żeby tą maszynę zrobić jednonóż, a tutaj mamy, tutaj mamy maszynę na, maszynę na czwórki w tym przypadku, która automatycznie jest podzielona na dwie strony, więc można robić, można robić ćwiczenie unilateralne jakby tak, e, tak z defaultu, po prostu po to jest stworzona maszyna, więc bardzo, bardzo miły, bardzo fajny, bardzo fajny akcent. Podsumowanie strefy maszyn z mojej strony. Jak kiedyś tutaj chodziłem, to od razu szedłem sobie tam na dół robić, robić trening na wolnych ciężarach. Te maszyny raczej tak olewałem, bo nie miałem ich za dużo w planie. Natomiast teraz jak sobie z Maciejem nagrywamy i więcej na tych maszynach pracuję, też nie skupiam się już tak mocno na trójboju, to naprawdę doceniłem te, doceniłem te maszyny Hammera, bo można na nich zrobić bardzo wygodne ćwiczenia, w sensie wygodne nie pod względem komfortu, tylko że cały ten ruch jest dopięty, nic nas nie blokuje, więc, więc po czasie doceniłem te maszyny Hammera i na tej siłowni jest, jest ich naprawdę masa, są przefikuśne te maszyny. E, popróbowaliśmy sobie, sobie wiele z nich i naprawdę są fajne. E, nie są w najnowszym stanie, to nie są, to nie są nowe maszyny, natomiast no, ich mnogość i ich wygoda i różnorodność powoduje, że u mnie jest cztery na pięć. Nie ma piątki z tego względu, że nie ma tutaj nic takiego nadzwyczajnego, co by mnie mega urzekło. Naprawdę są fajne te maszyny, jest ich dużo, więc dlatego i tak wysoka ocena cztery na pięć.
Moja kolej na maszyny, więc ode mnie leci czwórka. Dlaczego czwórka? Maszyny dla mnie są inne niż wszędzie. Ta firma, o której Piotr wspomniał, czyli Hammer, nie znam tej firmy, nigdy jej wcześniej nie widziałem, ale parę maszyn zaliczyłem tutaj i rzeczywiście ten ruch wydaje się bardzo naturalny na tych maszynach, taki, że czuję mięsień, który ćwiczę i tylko ten jeden mięsień, a nie jakby pozostałe części ciała. Także myślę, że tutaj mogę dać spokojnie czwórkę za maszyny. Co, dlaczego nie piątka? Mimo że jest ich dużo, są markowe, no widać po nich już troszkę, że są zajechane i można by niektóre te materiały z nich po prostu na nich zmienić, dać do kaletnika czy innej osoby, żeby to odnowił. I to chyba tyle.
Na siłowni, na siłowni są dwa piętra, jak wspomnieliśmy na początku, i na tym dolnym piętrze jest, jest taka strefa wolnych ciężarów i poza wolnymi ciężarami jest tutaj fajna rzecz, mianowicie jest tutaj, jest tutaj klatka, w której można robić przysiady. Jest ona na tyle fajna, że ma takie pasy zabezpieczające. W razie jakby ktoś z przysiadem nie wyrobił, to, to może czuć się, to może czuć się bezpiecznie.
Ta klateczka jest o tyle fajna, że można robić i w dwóch miejscach naraz praktycznie te, praktycznie te, te przysiady. Ma tutaj takie miejsca do zaczepiania gum, więc jak ktoś trenuje z dodatkowo podwieszanym oporem typu gumy, to właśnie ma gdzie sobie te gumy zaczepić, nie trzeba kombinować. Więc ta klateczka też na pewno tutaj jest, tutaj jest na plus. Tak samo gumy sobie można podwiesić od góry, bo do góry też mamy miejsce na przywieszenie tych gum. Więc to na pewno fajny, na pewno fajny, fajny sprzęcik, fajny akcencik, taki, taki trójbojowo-siłowy powiedzmy. Podsumowanie wolnych ciężarów, ocena trzy na dziesięć, czyli wyjściowa. Szybkie wyjaśnienie. Są fajne rzeczy, na przykład te hantle na wznosy na barki, bardzo dużo akcesoriów do, do wyciągów, czy do właśnie bicepsu, tricepsu, czy czegoś takiego. Więc to podniosło cenę. Co obniżyło? No mała, ilo-, mała ilość tych, tych, tych wolnych ciężarów jednak. Czy to chodzi o ciężar, który zakładamy na sztangę, czy o samą ilość sztang, czy o brak tej ławeczki, która kiedyś była, brak specjalistycznych sztang. Więc ocena, ocena wolnych ciężarów to, to trzy na pięć, czyli wyjściowo. Plusy zniwelowały minusy. <laughs> Siłownia ewidentnie jest bardziej nastawiona na treningi na maszynach niż na wolnych ciężarach. Stąd, stąd ta ocena trzy na pięć, taka, taka wyjściowa trójeczka. Wszystko, co jest, powinno być.
Jesteśmy na ringu, jesteśmy po treningu. Czas na ocenę tej siłowni, czyli Słodkiewicz Gym. Piotrze, mów, co uważasz.
Szatnia jeszcze.
Szatnia jest podzielona na dwie części, przynajmniej ta męska. Damska nie mam pojęcia, jak wygląda, wybaczcie. W szatni mamy takie wysokie szafki, jednak dość wąskie, przez co dużo rzeczy tam się nie zmieści. Sama szatnia jest dość klaustrofobiczna, Piotrek, takie mam wrażenie, przynajmniej dla mnie. Miejsce, gdzie mogę położyć swój majdan, czyli tak jak ostatnio chyba nazwałem to podestem, jest jeszcze mniejszy niż na ostatniej siłowni i dla mnie to jest duży problem. No jakby ja nie mogę się spokojnie przebrać, bo nie mam na to miejsca. Ja lubię się rozwalić ze swoimi rzeczami, pewnie wielu osób to nie lubi, ale no tak mam, sorry, winę tu, więc no przebrać się da, daję wyjściowe trzy minus.
Ja daję czystą trójkę z tego powodu, że masz, masz swoje upragnione kluczyki i nie trzeba mieć kłódki.
To prawda.
No wyjściowe trzy, nie? Szatnia, są szafki zamykane, dostajemy od razu kluczyk, prysznice są dzielone. Mogłoby to pewnie wyglądać lepiej, ale no wyjściowe trzy, nie ma nad czym się za bardzo rozwodzić.
Tak, nie wiem jak prysznice, bo szczerze jak widzicie jeszcze jesteśmy w strojach, więc nikt z nas się nie kąpał, ale nagrywałem przebitkę tych pryszniców, więc rewelacji nie ma też jakby jeśli chodzi o prysznice. Ale są oddzielone, więc spokojnie się wykąpiecie bez podglądania nawzajem.
Wyjściowe trzy. Siłownia fajna dla osób, które chcą przyjść zrobić pompę, typowo na maszynach. To na pewno. Maszyn dużo, jak już wspomniałem, maszyny fajne. Naprawdę, naprawdę na tych maszynach można, można sporo porobić. Są dwa wyciągi, więc, więc tego miejsca nie zabraknie. Fajne te hantelki na barki, więc tak, dla takich freaków bardzo
Bujasz tą łodzią, Piotrek.
Bardzo takich kulturystyczno albo lubiących pompę siłownia jak najbardziej. Trening na wolnych ciężarach moim zdaniem nie tutaj. Do czasu jak tutaj była ławeczka, te sztangi i tak dalej, to ja to nawet przyjeżdżałem robić treningi, treningi wyciskania. Teraz bym tu raczej nie przyjechał na trening na wolnych ciężarach, raczej taki pompujący trening na maszynach. Moja opinia jest taka, nie?
Mhm. Dla mnie ogólnie, ja na tą siłownię bym nie przyszedł sam z siebie, jakby mi ta siłownia osobiście nie, nie jest w moim klimacie. Jakby dużo bardziej podobało mi się poprzedni Well Fitness na przykład na trening niż ta siłownia, czy nawet Platinum siłownia, na której też byliśmy. Tutaj ciekawym zaskoczeniem jest ten ring, na którym właśnie stoimy. No, jest dla mnie totalnie nowość. Pierwszy raz widzę chyba na żywo taki profesjonalny ring. Czy jest mi on potrzebny? No w ogóle nie. <laughs> Ale jest. Jakby jak ktoś, ktoś szuka, to, to można tutaj trafić. Ja mam wrażenie, że ta siłownia kiedyś mogła być naprawdę fajna, jak za czasów Piotr, kiedy chodziłeś, ale teraz to wygląda jak pozostawiona sobie samopas siłownia, niech się z nią dzieje trochę co się chce. Dużo sprzętu jest porozrzucane, dużo już widać, że wymagałoby trochę naprawy. Jest bałagan ogólnie na tej siłowni, przepraszam, że to mówię, ale no tak to widzę. Jakby tu trochę ogarnąć, może odmalować ściany, troszkę więcej dać światła. Uważam, że jest potencjał, jakby przywrócić ten sprzęt, o którym Piotrek mówił. Tam w ogóle z boku gdzieś stoją jakieś stare krzesła, które też zobaczycie, totalnie jakby miszmasz wszystkiego i nie wiadomo co do czego, nawet <laughs> rymuję, a nie czuję. Także ogólnie siłowni, no ja tu nie przyjdę, Piotrek być może, ja wolę inne. Jakby bardzo miła obsługa, bardzo fajni ludzie, to, to tak, to przyznaję tutaj rację.
Tak, obsługa bardzo na plus. Pierwszy raz się spotkaliśmy z tym, że pani powiedziała, że...
Jasne, nagrywajcie, nie ma problemu, nawet wrzucajcie, udostępniajcie, kręćcie wszystko, gdzie zazwyczaj spotykamy się z tekstem y, tylko bez loga na przykład, albo no nie wiem, tak średnio w sumie, a po co, a na co to, do kogo to, nie? A tu rzeczywiście bardzo fajnie i miło. Szkoda, że nie przypada mi ta siłownia do gustu.
No mówię, mi, jeśli miałbym polecić maszyny, to bym tu przyjechał. Wolne ciężary na pewno nie.
Tak podsumowuję, Piotr, siłownia to nie zupa pomidorowa. Nie każdy musi ją lubić. <laughs>
Zachęcamy was do sprawdzenia i dajcie znać w komentarzu, czy wam się podobało, czy nie, bo jakby opinia...
Tak. Bo ja mam średni gust, więc wasz może być lepszy.
Także co, możemy was zachęcić do sprawdzenia tej siłowni i zostawienia informacji w komentarzach, czy wam akurat się podobało i może z jakiegoś, z jakiegoś względu przekonacie nas, że jednak ta siłownia...
Jest jedyna wyjątkowa i najlepsza.
Tak.